Siemaneczko, dzisiaj odbieramy sobie Stumble Passika. Oczywiście zaczynamy od tych takich, które nie są skinami. Zapraszam do oglądania. I będziemy mieli nowy, nowego specjala. Fajnego, będę nim grać. Dobra, odbieramy. Oczywiście. A, trochę to zajmie. Patrzcie to. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Gotowi? Najpierw od zwyczajnego. To wie, jaki zajmie. Dawaj, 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 dawaj. Nie no, serio, zwykły. Dobra, nietypowy chociaż. Ja, nowy? Jak? Z beta? Nie no. Dawaj rzadkiego, proszę. Jest. A, duplikat. Let's go. Ale to męczące będzie. O, dawaj rzadkiego, dawaj. Nie, teraz będzie zwykły. Mówiłem. Zwykły. Pan biznes. O. No. <coughs> Teraz będzie może coś lepszego. Epic, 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 epic. No dobra, rzadki też jest dobrze. Dobrze, nie, nie typowy. Na razie zapowiada się dobrze, jak ładnie. Dawaj. Dawaj, teraz coś dobrego. Lecisz, lecisz. Epic, epic, epic! Nie. Szkoda. Zawsze coś. No. Teraz coś lepszego będzie. Chyba. Nietypowy. Nie no, zwykły. Oni... Ja, czemu to są nowe? Myślę, że już je dawno mam. Teraz będzie rzadki chyba. Jest. No, <clears throat> teraz odbieramy drugi Stumble Pastę. Rzadki lub lepszy. I czy będzie epic, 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 epic? Dobra, rzadki. No ale dobra, przecież mam ich dużo, no to na pewno jakiś epic leci. No lecimy dalej. <clears throat> Teraz będzie... No nie, nie gadaj. Ja serio.
Oczywiście będzie jeszcze epickie lub lepsze. No bo z tych żetonów jeszcze. Czekajcie, widzowie. Dobra. No dawaj epika, proszę. Teraz musi być epik. Tak, tak myślałem. piętnaście żetonów za free. Oczywiście, że bierzemy. Teraz może legenda, please. Dropnij mi. Ej, dobra, będzie blisko chyba legenda. Dobra, nie. Rzadki. Rzadka. Um, istota. Dawaj, dawaj. Może teraz legenda? Mm, i, i no znowu rzadki, no weź. Są same rzadkie. Dobra, teraz będzie pewnie epicki. Tak myślę. Albo legendarka. Nie, no dobra, epic. Ale zawsze coś. Przynajmniej nie rzadki duplikat, bo te rzadkie są trochę słabe. Zaraz przechodzimy do epiko. O, nie no. To jest rzadki? Nie no, fajnie, że są, że one tak dużo dają. Duplikaty. Dobra, dalej. Odbieramy to. Dawaj, teraz coś mocnego, teraz coś lepszego. Teraz epic, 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 proszę. Nie no. Super. Dobra. Epickie lub lepsze. Uwaga. Ej, będzie blisko specjala, będzie blisko specjala, specjal, specjal. Nie, wiedziałem. Dobra, odbieramy postacie. A najpierw Sherry Bear. Sherry Bear, dobra, mamy. I teraz uwaga, dwa najlepsze. Jetpack Jones, mój pierwszy latający taki. I uwaga! Liquid Rainbow. Yeah, boy. Dobra, ale on ładny. Dobra, odbieramy. To potem. Um, dobra, ile możemy? Siedem, dobra, lecimy. Widzowie, dzisiaj nie będzie dużo openingu. Okej, no to sobie zostawię, ale otworzę jakiegoś tam. Może. Dawaj. Nie, no jak specjalny wypadnie. Byłoby mega. Legenda. Dobra. No proszę, specjal, specjal, kibicujcie. Kibicujcie. Dawaj, dawaj, będzie blisko, będzie blisko. Nie, myślałem. Weź.
A, myślałem. Ma. Jest taki mit od Abry. Dodatkowo. No, wiem, już pokazałam. Mm, dobra. Kasa, nie wiem co to. Dobra, zakręćmy sobie najpierw tym. No. Może coś mi wypadnie? Ej, nie. Ej, dawaj, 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 proszę. No nie, wiadomo. Wiadomo, że mi nie dropnie. No, a to potem. A, pojedynczo. Epic, jak to pisze. X D. Dobra, zakręćmy sobie dwa, potem znowu jeden. I co na drugim? Uwaga, proszę, proszę, proszę. Ja, jej, co jest? Dobra, git. Mm, Megugu. Megugu. Czemu to piszemy? Będzie blisko. Chyba, chyba, nie, nie, nie. Jeszcze legenda, proszę. No dobra, pingwiny. Serio. A myślałem. Megugu. Legenda, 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 uwaga. Czy będzie legenda? Legenda! Legenda. Salinan. Dobra. Kolejny. Chyba, chyba jeszcze jeden będzie. Oby. Uwaga, czy jeszcze jeden? Ostatni, widzowie. Dobra, dajcie, dawajcie. O, dobra. Kręcimy, uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Proszę, megugu, megugu. Megugu, megugu, megugu. No nie. Widzowie, nie udało się. Niestety. A tutaj są, dobra, jeszcze coś nie. Nie no. Nie no, super reklama. Chyba najlepsza.
Nigdy nie jest za późno, aby zacząć wierzyć. Odkryj wspaniały wirtualny świat cudów ze swoim magicznym najlepszym przyjacielem. W Jorvik nie musisz używać różdżki, aby zobaczyć coś niezwykłego. Po prostu zagraj na star stable kropka com.
Menugu. Dobra, kręcimy. Kręcimy, kręcimy. Nie, nie, proszę. Epic. Ej, epic, dobra. O ile? Ja, ler. Dobra, widzowie. No niestety się nie udało. Trafić specjala. Ale mamy Liquid Coin. Widzicie, patrzcie. Mam już tutaj. Jestem już tak daleko. Niedługo będę miał Twistera. Dobra, dziękuję za oglądanie. I na.